Oto moja kryjówka, kryjówka, w której, słuchajcie, ukrywam się przed tą złą babcią. Ja nie wiem, słuchajcie, dosłownie w tym momencie ja mam dość wszystkiego. Mam dość bycia na Marsie, mam dość być szkalowanym przez tą babcię. Tak, pisaliście, że wypowiadamy wojnę babci Granny! I koniec z nią, musimy to zrobić, słuchajcie. Tylko potrzebuję waszego wsparcia, zmobilizujmy się, Team Matruner, słuchajcie. W tym momencie każdy, każdy zostawia łapkę w górę, nie ma wyjątków. Jeśli to oglądasz, słyszysz? Ja do ciebie mówię, drogi widzu. Ty, widzę, że ty to oglądasz teraz w tym momencie, bardzo prawdopodobnie, że na telefonie, albo na komputerze, albo na telewizorze, więc musisz zostawiać łapkę w górę, bo to zaczyna się, e, słuchajcie, wojna. Ta, w taki sposób zaczyna się wojna. E, nie, mam dość tego wszystkiego, co w tym momencie babcia Granny wyprawia razem ze mną. E, znaczy na, na mnie i na Smilu i na Auroxie. E, coś pisaliście, że Aurox chyba poleciał, czy to prawda? Nie wiem, nie wiem gdzie on jest, nie mam pojęcia, ale dobra, w każdym bądź razie postanowiłem, słuchajcie, wziąć e, sprawę w swoje ręce i mam pewien pomysł, ale dzisiaj wam o tym opowiem. Słuchajcie, wyjdźmy na, na górę, wyjdźmy na górę, bo babcia e, gdzieś tutaj grasuje. Ja muszę, słuchajcie, mam przy sobie diamenty, ja się czuję pewny w tym momencie, że ona po prostu, no, no z tymi diamentami no nie ma szans, nie? No więc ja już wam mówię na samym starcie, e, że ja jestem tak naprawdę w tym momencie, no ustawiony, no bo babcia nie ma szans ze mną, no po prostu i tyle, no i co, co tu dłużej mówić. W każdym bądź razie spróbujmy tutaj wskoczyć jakoś na górę, tak żeby się wydostać dosyć tęgo. Okej, okej, dobra, udaje się jakoś pomalutku. Troszkę tutaj powiem wam szczerze, że nie jest to takie hop siup, ale postaram się to zrobić. Okej, dobra, rozwalmy wszystko do góry. O tak, dawaj, dawaj, klocek, klocek, chodź do mnie. Pięknie, pięknie. Okej, i teraz patrz, cyk, do góry, rozwalamy. Dawaj klocek, dawaj mi, dawaj mi go! Jest, pięknie. Dobra, sprawdźmy, co babcia robi. Ja dzisiaj wam opowiem, co, jaki mam plan na najbliższą przyszłość, słuchajcie, mojego pobytu na Marsie. Opowiem wam wszystko o moim planie, co chcę zrobić, ale to za moment, ponieważ no potrzebuję waszego wsparcia, więc mam nadzieję, że zasłużę na waszą łapkę w górę, ponieważ no tutaj się dzieją złe rzeczy. Jezu, czemu te wyjście nie ma? Babcia zrobiła takie beznadziejne te wyjście. Nie wiem, albo ktoś inny. Dobra, spróbujmy jakoś tu wskoczyć. O, może tak, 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 tak. I teraz tylko tutaj na ten klocek. O, jestem. I tu. I chyba to będzie już ostatni. Więc już bardzo prawdopodobnie... Nie, ona tu wszystko zamurowała. Kurczę! Nie da rady stąd wyjść tak prosto. Zobaczcie. Dobra, spróbujmy. Ale dzisiaj, co, który wam plan przedstawię, to na pewno wam się spodoba. I moi drodzy, ogólnie nie chciałem tego robić.
Ten odcinek jest trochę w formie wsparcia waszego, ponieważ no Granny nigdzie tutaj nie ma, ale będziemy się za nią rozglądali. Ale już wam mówię na samym starcie, że potrz... Nie, jest, jest tutaj, dobra, ja się chowam, będę wam wszystko opowiadał. Ogólnie nie chciałem tego robić. Smile już to zrobił. I nie wiem, to jest trochę takie no... Nie, nie fair, ponieważ mieliśmy nie używać Creative'a, ale ja jestem załamany psychicznie. Po prostu nie ma szans. Ja nie wiem, muszę, muszę mieć wasze wsparcie, pomóżcie mi, dajcie mi znać, czy ja mam użyć Creative'a? Jeśli tak, po powiedzcie mi, co mam zrobić. Czy od razu robić rakietę? Czy mam rozwalić tą babę głupią i wziąć, zobaczcie, co ona tu robi, cały czas ciasta stawia. Czy, czy mam ją rozwalić, wziąć, nie wiem, yy, nie wiem, dziesięć staków diamentów i wsadzić, w, nie wiem, do buzi i po prostu ona ją rozsadzi? Nie mam pojęcia. Co o tym sądzicie? Musicie mi pomóc. To jest bardzo, bardzo ważne, żebyście dali mi znać. Ja po prostu jestem załamany. I nie mam zamiaru dłużej się z tą babą użerać. O tą, o która tu skacze. I to jest zła babcia Granny. No to moi drodzy, wiecie co? Może byśmy tak do niej podeszli i ją trochę zaczęli. No to już słuchajcie, ee, nie wiem, czy mam wywoływać wilka z lasu, ale ja nie mogę się powstrzymać, żeby jej dopiec, słuchajcie, wziąć te diamenty, nie wiem, pokazać, kto tu rządzi. Pokażemy, kto tu rządzi, tak? Dobra, zobaczymy, zobaczymy, co się stanie. Ja po prostu podejdę do niej, pokażę jej, słuchajcie, kto tu rządzi, kto tu rządzi. Zobaczycie, że ja podchodzący bez diamentów, bez niczego, ee, po prostu, o! Wow, tam coś wolnęło, to meteoryt. Ale ja podchodzący bez diamentów, ona po prostu e, czuje się tak pewnie, a jak tylko wyciągam diamenty, od razu ucieka. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Podejdźmy trochę bliżej do niej, więc zobaczycie. Teraz patrz, babciu, ja tutaj nic nie mam, żadnych diamencików, jestem za tobą. Halo? Babciu Granny! I co? I co? Nie znajdziesz nigdy mojej kryjówki. Nie wiesz, gdzie jestem ukryty. Nie no, ostatnio widziała, ale nieważne. Dobra, patrzcie, ona od razu mnie goni. Dobra, niech sobie goni. My zrobimy taki myk, że słuchaj... O nie, jak ona szybko biegnie, bo ja mam ten slowness, bo ja nie mam nogi. O kurczę, dobra, nie, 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 ona mnie uderzy zaraz. O kurczę, ile tu lawy. Wow, wow, patrzcie, wrzuciła mnie prawie do lawy. Dobra, uciekam, uciekam, mam dwa serduszka. Znaczy dwa serduszka mi zabrała tylko. Ale zaraz się okaże, jak ja wyciągnę diamenty, babciu. Co, co ty myślisz, że ja jestem taki głupi? Proszę bardzo! A!
Patrz, patrz co mam, bierz to, bierz to, trzymaj, patrz, proszę bardzo, proszę bardzo, no, proszę, o, o nie, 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 nie do lawy, nie do lawy, to nie, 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 straciłem diaksa, kolejnego, kurczę, przez tego mojego slownessa, masz ty, masz tutaj, o, Jezu, wodą rozlewa jakąś, wow, nie, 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 ja chcę to zabrać, o, to jest mój diament, i co, i co, o nie, kurde, teraz patrzcie, nie mam diamentu, od razu leci za mną, no nie, co za parszywa, a masz, a masz, a masz, patrzcie, weźmie diamenta, nie, patrz, za nią jest, za nią ma, prawie, patrz, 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 bierz, bierz, bierz go, wow, patrzcie, ma diamenta, wow, wow, co się stało, wow, patrz, <laughs> piorun ją strzelił, jo, co się wydarzyło, widzieliście to? Babcie, bo mam diamenty, nie podchodź do mnie nawet, ty, oj kurczę, co ona mi zatruła? Mdłości, oż ty paruwo, o kurczę, o nie, ale dostaję hity, o kurczę, pół serduszka, what? Nie, dobra, ja mam diamenta, patrz, ty się moje, że musisz mnie bać na pewno teraz. Nie, nie wylewaj tego, tego o, dziadostwa. Masz, masz, patrz. Widzieliście, jak ona wzięła tylko diament do łapki? Uderzył ją piorun. I co? No nie podlewaj mnie, ja mam diamenty, zaraz tu cię rozwalę. Ja mam tylko pół serduszka. Nie, lipa, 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 szybko zjeść, szybko zjeść. Dobra, zjem, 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 zjem. O! Dobra, nie ma jej. O, mam diamenty, zobacz, patrz teraz. A masz ty, kurde. O! Co? Ona zrobiła obsydian z tego? No chodź tu, patrz, ja cię dorwę teraz. Wow! Jezu, prawie wpadłem do lawy, a jestem na wyczerpaniu. Dobra, dwa serduszka. Nie, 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 ja muszę, słuchajcie, użyć instant health, czy coś takiego. Eee, dobra, wywalam to. E, u, mam diamenta! Nie, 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 nie. Dobra, to sobie wywalam, ale patrz, wypiję regenerację natychmiastową, proszę, babciu. Jezu, ja cię dorwę. Chodź tu, normalnie ci wrzucę ten diament prosto między oczy, proszę bardzo. A masz ty, ty babo. No nie. E, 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 e. Dobra, zjedzmy. Dobra, masz, masz teraz, patrzcie, diamenta. Wezmę jej, rzucę, pa. Piu! Dobra, i co? Nie doleci, nie doleci, nie doleci, kurczę, teraz, teraz, teraz na stówę doleci któryś. No leci, patrz, patrz, wzięła, ma w łapce, ma w łapce, piorun ją uderzył, co się dzieje? I wyrzuciła diamenta. Ej, to jest jakieś chore, ty, widzicie? Te diamenty naprawdę działają na nią, o, ty lawę mam, patrz, masz, mam diam, diam, diamenta, zobacz, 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 zobacz. A, gonię cię, proszę bardzo. O nie, to wodę wylała znowu, kurczę. Jezu, co za babsko. Dobra, słuchajcie, nie, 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 ja nie mam zamiaru. Ej, zróbmy taki myk, że zobaczmy, co ona by chciała ze mną zrobić. Powiem, że już nie mam diamentów, już się skończyły i zobaczymy, co ona zrobi. To jest, to jest ciekawe. Dobra. Kurczę, mam pół serca. Babciu! Skończyły już mi się diamenty.
Przepraszam, wybacz mi. A tak naprawdę mam ich dużo. Dobra, tylko nie mogę jej pokazywać, dobra. O, teraz. E, babciu, słuchaj, mam duż, dużo diamentów. Znaczy, nie mam dużo diamentów, w ogóle nic nie mam, zero, zero już. Więc wiesz co? E, przepraszam cię za te wszystkie akcje, że rzucałem w ciebie i pioruny w ciebie waliły, jak masz diamenty. Ale wiesz co? E, nie wiem, c- jestem twoim poddanym, wszystko zrobię, co chcesz. Co, mam zjeść ciasto? Tak? Zjeść ciasto. Dobra, patrzcie, ona mi każe zjeść ciasto, dobra. E, a, e, czekaj, czekaj, jak ja mam to zrobić? Dobra, mam noktowizję, wyrzucę ją, dobra, babciu? E, czekaj, zróbmy tak, że postawimy ciasto i zjem je, patrz, babciu. Spokojnie, spokojnie, ja je zjem. Słuchajcie, ja jestem załamany psychicznie, nie. Napiszcie mi, czy co mam zrobić z tym creative'em, czy mam go użyć. Babciu, co ty chcesz? Czego ty znowu chcesz? Dlaczego mi cały czas biegasz z tym ciastem? Ja, patrzcie, nie wierzę w to. Kolejne ciasto mi tu postawiła. I co ja mam jeść? Znowu rosnąć? Nie! Znowu mnie zamykasz i to jeszcze przy lawie. Jezu, ta wioska jest cała rozwalona. Cała rozwalona. Ech, słuchajcie, to, to jest jakiś koszmar. Tyle diamentów. Tyle diamentów miałem! Ale mam dalej. Nieważne. E, więc słuchajcie. Babciu, weź się, normalnie daj mi tutaj trochę chwilę intymności. Ja muszę sobie tutaj wyjść, nie wiem, popłakać, porozmawiać sam ze sobą. A, no babciu, ła, no nie, no do lawy mnie wrzuca, kurczę, co za baba. Ja, dobra, dobra, uciekam, uciekam, nie, jeszcze się zatrułem, nice, nice. Dobra, nie, to jest koszmar jakiś. Nie, to ja nic nie zrobię, patrz, cały czas mnie goni. O, poszła sobie, spoko, pół serduszka. Dobra, szybko jeść, szybko jeść, odrodzić się. Słuchajcie, to jest jakiś koszmar, że póki ona tu przyjdzie, to musicie zostawić łapkę w górę. Dobra, weź, wypijmy tą noktowizję, wyrzućmy, zjedzmy troszkę ciasta i moi drodzy, to jest koszmar. I to tylko od was zależy, czy ja mam użyć Creative'a. Dobijmy pod tym odcinkiem, tak słuchajcie, z osiem tysięcy łapek w górę. Wiem, że to jest do zrobienia. To będzie dla mnie znak, że czas robić coś w tym kierunku. Dobra, ja wynoszę się, idę, słuchajcie, do tego y, ciasta, do tego ogromnego budynku z ciasta, tej góry z ciasta w sumie. Więc tam lecę, bo babcia cały czas za mną biegnie. Ej, ona nie może wiedzieć, że już mam, że mam, że mam diamenty. Więc moi drodzy, w tym momencie czas zrobić to. Słuchajcie, by zacząć po prostu odpalić o Creative'a, więc musicie mi napisać. Dobra, babciu, ja się poddaję, poddaję się, już więcej nie mam gdzie uciec, zobacz, tutaj już się nie da rady uciec, no, od tego ciasta twojego, nie, jestem uwięziony. Dobra, to czas mój nadszedł końca. Babciu, dobrze, będę się ciebie słuchał, będę twoim poddanym, tylko błagam, nie rób mi nic złego, bro, dobrze? Okej? Dobra. I co? Mam ciasto dalej jeść. <laughs> To jest...
To jest mój koniec. Ja nie mam zamiaru już dłużej tutaj siedzieć, grać w to. Ah. Granny, czy ty jesteś naprawdę poważna? Ty robisz takie rzeczy. Ja miałem tutaj zrobić tylko przygody. Patrzcie, tam jest ziemia, zaraz wam pokażę. Patrz, patrz dokładnie. Tam jest moja ziemia, stamtąd pochodzę, babciu. Widzisz tą... Babciu, chodź ci pokażę coś, zobacz, babciu. Zobacz, tam to jest taka kropeczka, widzisz? Widzisz ją tam o wysoko po lewej stronie. Widzisz? I tam stamtąd pochodzę, ja chcę tam wrócić. Nie rób mi nic złego. Bo... Bo... Nie! <laughs> To jest koszmar. I ona, i ona chce mi cały czas robić takie rzeczy. Dobra, nie, ja zawijam stąd. Słuchajcie, zawijamy stąd. Nie, ja nie mam zamiaru. Dobra, teraz słuchajcie, co ja zrobię. Co ja zrobię. To... Y... Patrz, patrz co mam. A masz! A masz ty stara babo! To jest twój koniec! Nie, ja ci to wsadzę normalnie w czoło! Normalnie tego diamenta masz, patrz, tutaj tyle diamentów! Co myślisz, że ja, ja ciebie oszukałem, ty, ty babo, masz, patrz! Nie, nie wzięła diamentu. Nie, ona chce podpalić to! Nie, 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 nie! Podpalił się kolejny diament, dobra, zbieram to. Dobra, ostrożnie. I, o kurde, ty, patrz, mam diamenty i co? I co? I chcesz mnie podpalać, tak? Dobra, masz tu, patrz, masz diamenta, ty kurde, stara załuzo. Patrz, masz diaksa, masz diaksa. <laughs> Dobra, wow, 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 Jezu, piorun znowu ją strzelił, jasny piorun. Piorun uderzył prosto w babkę, zobaczcie. Nie, ty kurczę, patrz, znowu mnie to wylewa. I co? Nie, ty się boisz tych diamentów. Pół serduszka, kurczę, ale muszę z diamentem, bo patrz, ona z automatu ucieka. Tak, dobra, tutaj ciasto jest, kozak. Dobra, ja teraz nie mam ciasta, więc ona już się nie... Nie wiem, czy ona wyczuwa to? No mam, patrz, patrz, mam, uciekaj stąd, wynoś się. Dobra, przepędzę ją, patrzcie, tymi diamentami z tej wioski. Kurde, tylko jest lipa, bo nie mam, ma, mam mało bardzo H P, więc muszę się podleczyć. Nie, jeszcze tą wodę rozlewa, kurde. O ja, dobra, ale to nie problem, bo ja sobie mogę wskoczyć tu, tu i patrzcie, ja z jedną nogą po prostu ją gonię i tyle. Masz to. Patrz, babciu. Jezu. Dobra, rzucam diaksa. Nie, nie, nie doleci, nie doleci. Kurde, w tej wodzie jest. O Jezu, znowu się zatrułem. Ja. Dobra, patrzcie, babcia ucieka. Ucieka daleko za horyzont. Ja nie mam zamiaru już dłużej jej tolerować, więc moi drodzy, potrzebuję waszego wsparcia, potrzebuję jedynego lajka. Weź zostaw szybko lajka, właśnie twojego lajka, tego, kto ogląda w tym momencie. Napisz w tym momencie hashtag wojna z Granny i moi drodzy, czas zacząć wojnę w następnym odcinku. Jeśli tylko się zgodzicie, nie wiem gdzie ona zniknęła, i jeśli tylko się zgodzicie, jeśli pozwolicie mi na to, odpalam gamę modę Creative. O, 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 Jezu, podbiegła, patrz, mam tu diamenty, ty, stara babo, łap to, tak, łap tego, będę miał creative'a, to odpalę tego dużo. O ty, zobacz, łap to, proszę bardzo, zobacz. Nie, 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 patrz, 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 patrz. O, złapała jednego, złapała, nice, o, piorun ją uderzył. Wow, to był strzał mega. Wow, ile diamentów ona złapała. Masz, masz, nie, po kurde serduszko, dobra, ja zawijam, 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 zawijam. Wow, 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 znowu piorun ją uderzył, czyli w tej... O kurczę, prawie wpadłem na to, to jest gorące. Chyba, tak mi się zdaje, albo nie. Dobra, zjedzmy. Dobra, słuchajcie, pogońmy ją z daleko stąd i moi drodzy, odpalamy Game Mode Creative'a. Moi drodzy, oczywiście wbijajcie na drugi kanał matruner kropka p l Games oraz na trzeci mój kanał matruner kropka p l Memy. Wbijamy tam cztery tysiące subskrypcji, więc moi drodzy, szybko wbijajcie, żeby być jednym z trzech tysięcy osób, które zasubskrybowały szybciej. Więc moi drodzy, dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że film i pomysł wam się podoba na kolejne rozstrzygnięcie z walkę z Granny. Wynoś się z tego miasta. Przepędziliśmy ją. Won, won, stara babciu. Dobra, nie mam zamiaru dłużej z nią tutaj rozmawiać. Patrz, nie, nie, wynoś się ty, kurde. Patrz. Oj, tak, rozlewaj se wodę, proszę bardzo, ja cię tu dojadę zaraz, ty. Dobra, zjedzmy szybko ciasto. Proszę bardzo, ja mam tutaj diamenty. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie, ja ją gonię w pieruna daleko. Do zobaczenia, pa pa!